Dzień dobry, dzień dobry. Mamy 8 marca, godzina 5:20. Dzisiaj złapał mrozek -6. No i próbujemy akcja nawozy. Rozsiać Saletrosan 30 w dawce około 300 kg na hektar. Jak widzicie, nowy sprzęt, samoróbka do Fendta. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzało. Do big bagów na przedniego tuza. Kawałek sztangi. Końcówka, żeby się big bag nie zsuwał, dospawana. No i co? Odpalamy zetorka i lecimy. Zobaczymy, już troszeczkę na tych polach poobsychało. Ale czy dzisiaj nie nażniemy rowów? Tego wam nie powiem. Zobaczymy, jak to w trakcie wyjdzie. Już mniej więcej woda trochę poschodziła, ten drenaż pościągał, ale nadal jeszcze jest mokrawo. Dzisiaj i jutro nadają mrozy, więc byśmy coś może posieli. No a potem to już znowu nadają opady deszczów. Dobra, fendzik rozgrzany, możemy wyruszać. Także saletrosanik, pierwszy rzut na zboża. Mamy tutaj zagraniczny saletrosan 30, 15, 15 zawartości siarki. Dobra. Zobaczymy, jak nam ta maszynka wyszła. Trochę się przymotałem, ale to też tak z rana bywa. Muszę przepływ zmienić na mniejszy, bo za szybko się...
Za szybko się unosi. No co? Najwyżej teraz jest. Już wyżej nie uniesie. Nie 1,5 metra. Musieliśmy dorobić do Fendta to, bo są podłużne bigi i 30 po prostu 30 nie unosiła na tyle, żeby tego big baga w ten rozsiewacz załadować. I ładnie poszło, saletrosanik.
30 wyżej nie uniesie.
30 może by uniosła, ale na tych pierwszych bolcach, a na pierwszych bolcach nie uniesie, bo za ciężko. Pierwszy big bag na razie ładny. Zobaczymy kolejne. Dobra, tata poleciał już na pole, ja biorę drugiego, będę mu dowoził. Mamy niedaleko, bo wszystkie pola dzisiaj do siania. Najdalszy kawałek teraz to jest około kilometra. Żeby tutaj nie wracał do domu, to ja będę po prostu podwoził. Potem już będziemy się wracać coraz bliżej. No i tak się przedstawia. Intense 30-15. Ładnie się zestawik prezentuje. Najmokrzejsze pole, pamiętacie co tutaj nagrywałem? Wcześniej było tam do słupów, woda stała. No i od tego kawałka zaczynamy. No i widzę, że ładnie poszedł. Tylko że trzeba latać ścieżkami, bo tam zaraz dojdziemy, już wjechał inaczej. No i mamy rowy. Tak to pszenżytko ładne. Tutaj akurat jest pszenżytko po kukurydzy. No i woda poszła w miarę szybko, czyli dreny działają, ale Ale jeszcze tutaj tak jest. Także uratowało się. Całe szczęście. Już może teraz nie będzie takich opadów, żeby stało. Też dzisiaj będzie trochę zabawy, bo no tutaj to wyżną. No co się dziwić, jak tutaj u sąsiada za miedzą woda. Mamy zabawę, bo tak, pozmieniały nam się ścieżki. Wszystkie numery mieliśmy zapisywane siania, pozapisywane, które były na ścieżki dwunastki, teraz piętnastki. No i musimy dostosować znowu numer. Drugi załadowany, tata mówi, że już tam miejscami przy tej miedzy to ledwo, ledwo. Także jeszcze nie są warunki idealne do siewu, no ale trzeba siać, zboża ruszyły, nadają kolejne opady. Także działamy. Lecimy kolejne pole.
Żeby tę bandę zrobić, żeby to... Tylko by to bandę otwierał i wtedy nie
No tam to woda stoi, trzeba będzie ją jakoś ominąć. No bo jest ścieżka, trzeba przejechać i koniec. Zaczniesz omijać, się wpieprzysz. Ale i tak jak na ten rok to mała plamka jest.
Trzeba jak mokry rok to odpuszczać sobie ze sianiem. Poczekaj, niech to opadnie. I wtedy inna jazda by była. I tak tyle dwa tygodnie. No i tutaj woda stała, stała i zboża nie ma.
No tutaj.
Trzymać dobrze, właśnie po tych płotach chyba nie jeździli co każda ścieżka, czy co każda była.
No jak nie? Już jak było pryskane, no to było wszystko pryskane.
Ale patrz, woda stała, ale pojechali.
Teraz tutaj jeszcze. Tutaj to jest zawsze najgorsze miejsce. Tu ziemia bardziej zwięzła, jest trochę inaczej. Znowu jak się pryskało, to już się tak pożnęło trochę, to jest inaczej. No tamte pole zawsze najgorsze. 2 lata temu też żeś murowów tam nażnęli.
Brzega widocznie te dreny działają. A tam od Bednaraka ta zarośnięta jest pewno ta granica gdzieś.
Tutaj woda stała, ale teraz lecimy po wierzchu. Minus 6 stopni. To jest to. No zboża na ten moment piękne są. Gdzie nie wymiękło, tak tam w tamtym brzegu trochę na poprzeczkach, to nie powinno być źle. Tak to zboża są piękne, jeśli chodzi o tą wiosnę. Na tak mokrą wiosnę, jaka jest w tym roku, to już dawno nie pamiętam, żeby tak było. No a zboża w miarę to wytrzymały. Gdzie dreny działają, to jest ok wszystko. No tak to już ładnie uprawy się utrzymały. Tutaj właśnie przężytko. I tutaj jeszcze też jest bardzo mokry kawałek. Tutaj akurat dreny coś muszą nie działać jak należy. Bo jak już robiłem opryski jesienne, to też lekko się żnęło. Ale na tą chwilę i jęczmionek bardzo pięknie wygląda. Tym bardziej w tej zamrozi. Także zobaczymy. Może będzie próbował tutaj atakować te pole. Jeszcze mrozek trzyma, ale już powoli puszcza.
Tylko ścieżki ratują sprawę, bo noga to zupka. Także co, to by było na tyle. Dzięki śliczne za oglądanie. My jeszcze posiejemy dzisiaj na trawę saletrzak, jak i sól potasową. I zakończymy dzień dzisiejszy porannym sianiem, pewnie gdzieś około godziny 8:30. I bierzemy się za oporządeczki, także do usłyszenia.
To jest pisała.
Idzie jak wściekły.